Że pan jest obecny i jeszcze posłuchać pana opinii. Może na początek na pewno nam się jarzyło i jarzy wiele rzeczy z tych, które pan tutaj bardzo w jasny sposób przedstawił. Znamy mechanizm. Wczoraj słuchałem pana Wojciecha Cejrowskiego, który wysłał gdzieś tam zgłoszenie o niedopełnianiu obowiązków przez urzędników państwowych i tak dalej, ale w każdym razie zwrócił się też z apelem, aby każdy, kto wie, dlaczego pan przewodniczący mógłby postępować tak, jak postępuje, może ktoś ma na niego tak papiery, chodzi o pana tak Dworaka, to żeby dał znać. Inny fakt, niedawno też było spotkanie patriotów w jednym z hoteli bydgoskich i też dowiedzieliśmy się, że były naciski, szantaże na dyrektora, aby to spotkanie odwołał. Ale teraz już, jak to mówią, do brzegu. W tym filmie jest powiedziane, pokazuje pan kwestię sterowanej, przygotowanej opozycji. Dzisiaj widzimy, że ta forma się spełniła w Polsce, opozycja stała się rządem, ale nadal mamy opozycję. Rzucam takie hasło. Opozycja. I teraz jak to w pana opinii ewentualnie może to wyglądać? Sterowana w jakim stopniu i jakim procencie i w jakiej sytuacji my się znajdujemy, biorąc udział też w takich spotkaniach, prawda? I mając nadzieję na coś, co będzie można od fundamentów budować.
Proszę pana, no korzenie tego układu, z którym mamy dzisiaj do czynienia. Te korzenie, tak najkrócej licząc, no to właśnie transformacja ustrojowa, która się zaczyna nie na wiosnę 1989, tylko się zaczyna w 80., 81. Korzenie okrągłego stołu to jest stan wojenny, to powiedział Czesław Kiszczak, stan wojenny i okrągły stół to dwa końce tej samej polityki. I święta prawda. Internowanie, aresztowania, wzmożona inwigilacja służyły właśnie selekcji opozycji po to, żeby Jak już będziemy chcieli my, komuniści, posadzić do takiego tam stołu, który jeszcze wtedy nie wiadomo było, czy będzie okrągły, czy rąbiasty, no to posadzimy tam ludzi, którychśmy wybrali. Nie samych agentów, ma się rozumieć, bo to za prosta byłaby układanka, prawda? Tam będzie troszeczkę agentury, będzie troszkę oficerów naszych pod przykryciem, ale będzie też troszeczkę tak zwanych pożytecznych idiotów, prawda? Takich durniów, którzy nawet jeśli sympatyczni, nawet jeśli inteligentni, nawet jeśli z tytułami, to myśmy sobie zawczasu sprawdzili, że oni nam krzywdy nie zrobią, że tak wiemy, na co ich stać. Otóż to były efekty tej selekcji, która się zaczyna właśnie jeszcze przed stanem wojennym, a kulminacją jest operacja internowania. Tam właśnie mamy, prawda, pod nadzorem tych wszystkich działaczy i możemy szykować kadrę do tej później reaktywowanej neosolidarności. No to są taki elementarz właśnie, korzenie transformacji ustrojowej w Polsce. No i cóż, z konsekwencjami tego mamy do czynienia. Konsekwencjami tego, że jak czerwoni selekcjonowali, no to starali się wyeliminować tych wszystkich, którzy nie są przynajmniej różowi. Tak? Przynajmniej różowi. Jeśli nie czerwoni, to przynajmniej różowi. No i taki jest skład establishmentu post-PRL-owskiego, prawda? Że ludzi, którzy mieliby przekonania nielewicowe, niesocjalistyczne, nieetatystyczne, niemodernistyczne, takich ludzi ze świecą szukać. I dlatego dziś w establishmencie politycznym, ale także artystycznym, także naukowym establishmencie post-PRL-u, tak, w świecie mediów, są egzotyczną mniejszością ludzie, którzy mieliby poglądy integralnie tradycjonalistyczne w sferze religijnej, wolnościowe, antysocjalistyczne w sferze ekonomicznej, którzy mieliby poglądy integralnie niepodległościowe w sferze politycznej, którzy mieliby poglądy niedemokratyczne w sferze ustrojowej. Takich ludzi nie ma. Nie ma ludzi, którzy mieliby poglądy integralnie niepacyfistyczne. Niepacyfistyczne, prawda? Ja mówię o tym establishmencie, który oficjalnie funkcjonuje na scenie politycznej. Oczywiście, że tacy ludzie są, ale oni są właśnie jakimiś rzadkimi bardzo ptakami i najczęściej funkcjonują na marginesie albo nawet i poza marginesem sceny politycznej. Otóż zatem Potrzebna jest kontrrewolucja we wszystkich tych dziedzinach, we wszystkich tych kwestiach. Trzeba, żeby ujawnili się Polacy mający inne zdanie. I oni, ponieważ po ich stronie jest logika dwuwartościowa i prawda, nie bójmy się tego słowa, w związku z tym, jak się ujawnią, to będzie to miało magiczną moc. Będzie to miało magiczną moc. Oni pomogą ujawnić się innym. Tak? Ale trzeba zacząć od jasnego zadeklarowania się. Od jasnego nazywania rzeczy po imieniu. To przecież myślę, że każdy może to z własnego doświadczenia. Każdy przytaknie, że wielokroć w życiu odgrywa rolę pozytywną to, żeśmy usłyszeli kogoś innego, kto jasno przedstawił swoje stanowisko i to nam pomogło. Nam pomogło zrozumieć, tak, jaki jest właściwy porządek rzeczy. A więc, jeśli o mnie chodzi, tak, ja się nic innego zrobić nie mogę, bo nie jestem przecież organizatorem, działaczem, politykiem. Jestem gawędziarzem i korzystam z okazji i się deklaruję. Tak, nie jestem w sensie ustrojowym demokratą, jestem monarchistą. Tak? Nie wierzę w to, żeby kolektyw mógł nie tylko odzyskać państwo, ale potem odzyskawszy je jakimś przypadkiem, jakimś cudem, żeby je mógł utrzymać. Jestem monarchistą. Chcę umrzeć jako poddany, a nie jako obywatel. Teraz nie jestem socjalistą. Nie jestem socjalistą, jestem za wolnością, nie jestem za centralizmem, nie jestem za etatyzmem. Wierzę w to, że Polacy, jeśli będą wolnymi ludźmi, to dadzą sobie radę i nie wszystko musi być zaplanowane w Warszawie. I nie wierzę w Polskę, która będzie polegała na jakichś wielkich projektach, tak? Typu właśnie Wieża Babel, Centralny Okręg Przemysłowy czy jakaś inna Gdynia. Dlatego, że koszta tego, fiskalne koszta, nie tak spektakularne jak przedsięwzięcia jakiegoś Druckiego, Lubeckiego czy Eugeniusza Kwiatkowskiego, te koszta płaci cały naród. Tak? A ja sądzę, że więcej będzie Polski z tego, że się dorobi jeden z drugim właśnie. Sklepikarz, młynarz, piekarz. Z tego będzie więcej Polski niż z jakichś wielkich projektów. A jak będzie Polska przy polskim stole, w polskich domach, to potem przyjdzie czas na wielkie projekty. Ale nie można zaczynać budowy domu od sufitu, prawda? Nie można. Trzeba zacząć od fundamentów. I ten fundament to musi być majętność polska, nie na poziomie Ministerstwa Skarbu, tylko na poziomie budżetu domowego. Tutaj Polacy muszą mieć wolność, tak? Wolność. A więc jestem monarchistą, antysocjalistą, Antysocjalistą, wolnościowcem jestem, tak? Uważam, że każdy Polak, przedsiębiorca, który innemu Polakowi daje pracę, jest bohaterem narodowym i powinien być szanowany, a nie pomiatany i nie traktowany podejrzliwie i złośliwie nawet przez własnych rodaków. Tak? Po trzecie, nie jestem pacyfistą. Nie jestem pacyfistą. Sądzę, że państwo, w którym wyeliminowano z kodeksu karnego karę główną, takie państwo nie może przetrwać. Tak? Dlatego, że traci logikę cały system prawa. Cały system prawa. Więc nie jestem pacyfistą, bo sądzę, że na zdrajców i zabójców powinna być kara śmierci. I nie jestem pacyfistą, dlatego że namawiam państwa, żebyście obok swojego kościoła, swojej szkoły mieli swoją strzelnicę. Tak? Bo wolna Polska będzie potrzebowała swojego wojska i swojej bezpieki. I ktoś po prostu, no, muszą ci chłopcy i dziewczęta umieć się posługiwać <laughs> pistoletem, żeby sobie krzywdy nie zrobić. No więc potrzebna jest strzelnica. Teraz po czwarte, nie jestem modernistą. Staram się nie być. Oczywiście jestem z urodzenia, z wychowania. Jestem modernistą, ale na starość, na szczęście mam tutaj księdza prałata i innych dzielnych kapłanów, którzy nie dopuszczają do tego, żeby tradycja zaginęła. Żeby tradycja zaginęła. No więc tak.
Brawo księdzu.
I tak jak to wcześniej powiedziałem, nie chodzi o żadne gwałtowne ruchy, żeby wszystkich gwałtem ciągnąć do tradycji. To wystarczy tylko, że ona będzie. Że ona będzie mogła swobodnie promieniować na otoczenie i to cuda zdziała. Cuda zdziała, a bez tego nie będzie nic. Czytajcie Państwo książeczkę ojca Jacka Bałęby o tym, jak istotną kwestią jest zrozumienie, że bez padania na kolana we właściwą stronę przed ołtarzem, no to już Państwo wszystko wiecie, tak?
Podaliśmy teraz rekolekcję.
To Państwo wszystko wiecie, ale to jest piękna książeczka i to jest ważna nauka. Rzeczywiście to jest centralny problem. To tutaj trafia autor, rekolekcjonista w splot słoneczny trafia. No i co po piąte, więc, bo powiedziałem po pierwsze monarchia, a nie demokracja. Po drugie wolność, a nie etatyzm, socjalizm. Po trzecie Siła służb państwowych, armii i policji i kara śmierci na morderców, tak? Po czwarte, to dzisiaj w moim wyliczeniu, ale to jest numer pierwszy i od tego zawsze trzeba zacząć. Tradycja, tradycja katolicka. Bez tego nie będzie nic. Nie będzie szeroko rozumiana, po polsku rozumiana tradycja katolicka, bo to dla nas nie jest nic nowego. My to mamy, chwała Bogu, już 1000 lat, prawda? 1000 lat jesteśmy w tej szkole i tylko ostatnio żeśmy poszli na wagary, ale po prostu trzeba tylko wrócić do tej szkoły, w którejśmy byli od 1000 lat, bo nas tam na szczęście wcześniej stosunkowo zapisano. To jest dar od losu, żeśmy w tej szkole byli tak długo. No więc to jest numer pierwszy, to jest podstawowa rzecz. No a po piąte, nie jestem judeoidealistą, jestem judeorealistą. To jest istotne w dziedzinie właśnie tej, która nas tutaj gromadzi, tak? Historia, historia i polityka. Otóż wszystko to, proszę Państwa, nie ma sensu, jeżeli udajemy, że nie ma słonia w menażerii. Tak? Jeżeli próbujemy sobie opowiadać tę historię z pominięciem pewnych istotnych elementów. Jeżeli udajemy tak, jak się upiera, no bo takie są przepisy poprawności politycznej, prawda, że inteligentny człowiek nie wierzy w żadne teorie spiskowe, no to wczoraj tutaj pan zacytował, tak, nie ma teorii spiskowych, bo jest zaledwie tylko i aż spiskowa praktyka dziejów. No czym innym, jeśli nie spiskiem, były rozbiory Polski? Czym innym łącznie z rozbiorem 17 września 1939 roku. No przecież przez dziesiątki lat zaprzeczano, że w ogóle takie rozmowy były. Tak? <laughs> Zaprzeczano autentyczności dokumentów. No a są dokumenty, no wychodzą one z opóźnieniem na jaw, ale one odsłaniają, dokumentują te papiery właśnie spiskową praktykę.